Witam wszystkich serdecznie. Jak widzę ten, te osoby, które nagrywają, no co po niektóre, powiedzmy te osiemdziesiąt procent tych osób, które nagrywają o tej powodzi, powódź, jest bardzo źle, jest sytuacja tragiczna, wręcz no, nie do opanowania. Chodzą i nagrywają ludzkie nieszczęścia. Zamiast wziąć, jak już chcą takie rzeczy robić, to powinny wziąć i przykładowo wkleić jakiś tam link do pomocy właśnie tym osobom. Tym bardziej osoby, które mają zasięgi na różnych platformach. Nie mówię tylko o tej platformie, ale lepiej wziąć dla swojej oczywiście korzyści i nagrywać. Pokażę Wam, jak jest pozalewane. Jeżeli takie coś robisz, to wklej link zweryfikowany oczywiście, nie do jakiegoś tam pseudo, który tam chce zarobić na tym, ale na tym, yy, bo są takie fundacje, które to robią dosłownie za darmo. Otworzyli po prostu na danych tam platformach, gdzie się zbiera pieniądze i te wszystkie pieniądze, które są wpłacane, idą bezpośrednio na osoby, które te pieniądze potrzebują. Mówimy to w tym momencie, tutaj w tym momencie o osobach, e, które ucierpiały e, w powodzi i ta powódź, no niestety, ale dalej trwa, dalej trwa w tym momencie, jak te nagranie jest w tej dacie e, udostępnione, czyli mój głos. Słuchajcie, powtórzę jeszcze raz. Powódź. Oczywiście w Polsce jest powódź na dole Polski, czyli Nysa, Wrocław, niektóre poszczególne, w ogóle dolna część Polski jest oczywiście zalana w, można powiedzieć, siedemdziesięciu pięciu procentach, ale tutaj mówimy o poszczególnych małych wsiach i też miastach takich przyległych, miasteczkach. Słuchajcie, tak jak mówię, jeżeli nagrywasz takie nagranie, robisz powódź, chodzisz z telefonem i nagrywasz tych nieszczęsnych ludzi, które ucierpiały w tej powodzi, potraciły swoje majątki życia i też zwierzęta, ludzie cierpią, bo potrzebują pomocy teraz, w tym momencie, to pomóż. Wklej ten link, sprawdź, gdzie znaleźć taki link, dowiedz się, to jest bardzo łatwo i wklej u siebie pod media społecznościowe, jak masz te zasięgi. Sprawdziłem dziesięć takich profili na jednej platformie i na drugiej dziesięć i wyobraźcie sobie, żaden z nich nie podał oczywiście linka, tylko po prostu robi to dla swoich wyświetleń. Nie wiem, czy pali frana, czy nie pali frana, że bardzo cierpi z tego powodu, nie będę tego osądzał, ale wiem, że e, e, no, robi to po to, żeby wyświetlenia były i pokazuje nam innym w ten sposób, tak, że są takie y, sytuacje.
Tak jak mówię, warto wziąć, wkleić tego linka. Ja tam nie mam dużych zasięgów, nie mam żadnych nagrań, bo nie jestem w tamtym, w tym momencie, no, w tym danym miejscu, tak? Ale tą złotóweczkę, tak to się mówi przysłowiową, yy, warto wysłać, bo ja to uczyniłem i powiem Wam, że dobro zawsze powraca. I powiem Wam jeszcze jedno. Ci ludzie, oni pracowali ciężko na swój dorobek życiowy, a stała się tragedia. Jedni mówią, że to jest oczywiście specjalnie zrobione taka, specjalnie wywołana taka pogoda. Najpierw dano upały, a później testowano to na hmm, właśnie na tym zakątku rejonu Polski. No to Czechy też ucierpiały tutaj przybliżnie Polski. Także słuchajcie, e, zastanówmy się, pomyślmy, byśmy się trzymali razem. I jeszcze jedno, czy ci ze wschodu pomogą tym osobom, które są w potrzebie. To bardzo ważne. Ile możesz, tyle pomożesz. Pozdrawiam.